Halo, witam serdecznie. Gryzor z tej strony się kłania. Dzisiaj zagramy sobie w Team Deathmatch z Medal of Honor Warfighter. No, ten tryb ratuje całą grę, że tak powiem, w moim odczuciu. Naprawdę rozczarował mnie tryb single, chociaż tak jak mówiłem w którymś tam filmiku, że nie bardzo i tak na niego liczyłem, no ale strasznie mnie to rozczarowało. Ma dużo kupę niedociągnięć, które są do poprawy oczywiście, no ale nie tym się będziemy w tej chwili zajmować. Dobrze, wybierzmy sobie tego pana. Już w skórce gromu i za ojczyznę powalczymy troszkę w trybie Team Deathmatch.
Za ojczyznę.
Od razu zabójcza amunicja, od razu pod ostrzałem. No i co tu się dzieje? Z której strony idą? Z której strony biją? To z tej w takim razie. Chodźmy tutaj. Naprawdę, te wszystkie inne tryby są jakby troszkę mniej fajne. Ten mi się najbardziej podoba, jest dynamiczny, jest najmniej kamperski z tych wszystkich, ponieważ tam w innych trybach to naprawdę no, jeden wielki kemping, że tak powiem. Ale dobrze, grajmy, nie rozpraszajmy się. Dzień dobry. Co to za karabinek mam? A, mój podręczny shotgunik, tak zwany obrzyn. Chodźmy dalej. To jest, lubię takie rozpoczęcia. Oj, pan był tutaj schowany. High Power Ammunition już się skończył. Dzień dobry. Sure, 93. Sure. Dobra, lecimy dalej. No naprawdę, dynamika tego trybu jest jak najbardziej odpowiednia. Ten pan mnie chce z tyłu zajść. Oj, chyba jednak nie chce. Hops. Nie wiem, gdzie był w końcu. No, po prostu mnie wykolegował. Ale nie poddajemy się, nie rozkładamy rąk, nie wkładamy głowy w piasek, ponieważ zakładamy High Power Ammunition. Mój team ogarnia. Ja troszkę mniej, ale naprawdę przyzwoicie się pocina w tego TDM-a. Gdzie są przeciwnicy moi? Gdzie są wrogowie? Tam jak zwykle. Tam jak zwykle siedzi jakiś palant, który nie zna innego typu gry jak camping.
Czekajmy, odzyskajmy energię. Dobrze. Wrogowie nie mają już radaru w tej chwili, czyli możemy się... Co możemy zrobić? Możemy się zaczaić. Tak, schowajmy się tutaj. Patrzmy, czy idą. Rzućmy granat. Tak na... Damage assist. Tym razem my straciliśmy radar. Troszeczkę za krótkie są te rozgrywki Team Deathmatch. 75 fragów to jest jakieś 6 minut. Albo 8 i ten filmik tyle będzie trwał. Natomiast macie możliwość zobaczyć, jak mniej więcej wygląda ta mapka, plus ogólnie tryb Team Deathmatch. Inne tryby są po prostu skopiowane. Jest to Rush bądź tam Domination z Battlefielda 3, także tam nie ma nad czym się rozwodzić i tak jak mówię, są to tryby bardzo kamperskie. W tej grze ta gra po prostu zmusza, nie wiem, układ map, czy może bronie zmuszają do tego, żeby grać właśnie w taki trochę turystyczny, kempingowy sposób. No dobrze, ale zabijmy kogoś, bo cisną nas jak chcą. Tego pana. Szajse granatę? Thanks, man. No. Body heal. No. Dzień dobry. Aj, no. Troszeczkę tutaj zepsuliśmy, no ale nic to, nic to. Nie ma co płakać, ciśniemy dalej. Skórka gromu, jeżeli chodzi o tą klasę specjalną. To jest troszeczkę te wąsy są naprawdę przesadzone. Ciśnijmy, ciśnijmy dalej. Tak, telefon w tej chwili jest mi bardzo nie na rękę. Ale cóż, taki life. Dobrze. Multi, jeżeli chodzi o medala, to 20 osób lub mniej. Troszeczkę spieprzyłem sprawę, bo 3%. Ktoś mi tu gada jeszcze. Dobry. Granacik. I lecimy dalej. Hops.
No, chłopcy przykampili pod domkiem. Ale na nic im się to zda. Zaraz koniec rozgrywki, także tak właśnie wygląda tryb multi. Pewnie jeszcze jakieś filmiki może z komentarzem innym wrzucę. Zobaczymy. Fajnie poszło. Dziękuję za uwagę. Gryzor.